Wiadomości, Agata Dzikowska, dzień dobry. Prawo i Sprawiedliwość nie rezygnuje z budowy większościowej koalicji. Po odmowie ze strony P S L u znowu w grze jest Liga Polskich Rodzin, która oczywiście stawia warunki. Roman Giertych powiedział, że w ewentualnych rozmowach o koalicji najważniejszą sprawą jest kwestia Konstytucji Europejskiej. O recepcie na sejmową większość od rana rozmawiali w Warszawie członkowie Klubu Parlamentarnego Prawa i Sprawiedliwości.
Spotkanie, w którym uczestniczył premier Kazimierz Marcinkiewicz, choć było zaplanowane wcześniej, z pewnością dotyczyło przyszłości, a jest o czym rozmawiać, bo nowa koalicja, przynajmniej na razie, nie ma w Sejmie większości, na której PiSowi tak bardzo zależy. Ale jak twierdzi szef partii, są jeszcze posłowie, którzy chcą tę koalicję poprzeć.
Tworzeniu koalicji większościowej, bo na razie większościowa nie wyszła.
Będziemy rozmawiali z tymi, którzy są gotowi rozmawiać z nami, a w ogóle ten problem będzie poruszany także na dzisiejszej naradzie. No, są gotowi do rozmów z nami, także proszę się nie obawiać o tą większościową koalicję.
I ma rację, bo już chęć przystąpienia do rozmów wyraził szef Ligi Polskich Rodzin Roman Giertych.
Z naszej strony jest gotowość prowadzenia poważnych rozmów. Tylko chcemy pewne rzeczy programowe osiągnąć. Dla Polski, proszę Państwa, nie dla siebie.
Roman Giertych powiedział, że rząd nie będzie mógł działać bez większości w parlamencie. O tym, że koalicja powinna być rozszerzona, mówią też przedstawiciele Samoobrony.
To wszystko jak na razie jest chyba takimi ruchomymi piaskami, w dobrym tego słowa znaczeniu, dlatego że w dalszym ciągu brakuje nam tej większości. Ale ja myślę, że to jest kwestia czasu.
Z zapowiedzi premiera Kazimierza Marcinkiewicza wynika, że rozmowy na temat rozszerzenia koalicji mają się rozpocząć po trzeciego maja, a za tydzień ma dojść do rekonstrukcji rządu. Ta rekonstrukcja może się zacząć już dziś po południu. Spodziewana jest bowiem dymisja ministra spraw zagranicznych Stefana Mellera.
Gorąco wokół koalicji, gorąco także w Platformie Obywatelskiej. Partia walczy o swój wizerunek i już nie wyklucza poparcia dla ewentualnego wniosku o samorozwiązanie Sejmu. Trwają porządki w mazowieckich strukturach P O. Wybrany kilka dni temu na ich przewodniczącego Łukasz Abgarowicz zrezygnował z funkcji. Abgarowicz jest kojarzony z tak zwanym Układem Warszawskim, który tworzyli samorządowi działacze P O, a na którego czele miał stać ówczesny prezydent Warszawy Paweł Piskorski. Donald Tusk zapowiedział dziś, że wszyscy, co do których działalności pojawią się uzasadnione zarzuty, będą musieli opuścić Platformę.
Łukasz Abgarowicz został szefem Mazowieckiej Platformy Obywatelskiej w sobotę. Już wtedy pojawiły się pierwsze zarzuty pod adresem nowego przewodniczącego. Julia Pitera zarzuciła mu wspieranie patologii, do jakich miało dochodzić w warszawskim samorządzie, kiedy miastem kierował Paweł Piskorski. Dziś poseł Łukasz Abgarowicz po spotkaniu z zarządem partii podjął decyzję o rezygnacji z funkcji.
Złożyłem rezygnację z tych samych powodów, dla których kandydowałem na funkcję przewodniczącego, po to, żeby pomóc Mazowieckiej Platformie. Dzisiaj moja obecność by szkodziła jej.
Przewodniczący Platformy Obywatelskiej Donald Tusk nie ukrywa, że przyjęcie rezygnacji Abgarowicza jest elementem naprawy wizerunku stołecznej Platformy Obywatelskiej, który na szwank narazili ludzie związani z Pawłem Piskorskim.
To jest kolejna decyzja, która umożliwi Platformie dobrze przygotować i dobrze przebudować Platformę w Warszawie.
W ostatnich dniach znów o działaczach warszawskiej P O zrobiło się głośno, między innymi z powodu Pawła Piskorskiego. Eurodeputowany zakupił ziemię na północy kraju za blisko milion złotych. Chociaż nie udowodniono mu łamania prawa, to wykluczono go z partii. Do czerwca, kiedy odbędzie się kolejny zjazd mazowieckich działaczy Platformy Obywatelskiej, regionalnymi strukturami pokieruje posłanka Ewa Kopacz.
Zarzut zabójstwa postawiła warszawska prokuratura Adamowi G. Siedemnastolatek jest podejrzany o zabójstwo młodego chłopaka na dworcu w Brukseli. Składa obszerne, obszerne wyjaśnienia, ale nie przyznaje się do winy. Siedemnastolatek podejrzany o zamordowanie belgijskiego nastolatka został zatrzymany wczoraj w Suwałkach. Dziś trafił do warszawskiej prokuratury. Przesłuchanie rozpoczęło się jednak z godzinnym opóźnieniem. Prokuratorzy musieli czekać z przesłuchaniem chłopaka do chwili przybycia biegłego z przetłumaczonym tekstem europejskiego nakazu zatrzymania. Śledczy postawili Adamowi G. zarzut zabójstwa. Jak mówili, dowody bezsprzecznie wskazują, że jest winny. Teraz prokuratura czeka na oryginał nakazu aresztowania. Na jego podstawie sąd będzie mógł przekazać Adama G. stronie belgijskiej. Zaledwie kilka godzin zostało Iranowi na wypełnienie żądań Rady Bezpieczeństwa O N Z i przerwanie prac nad programem atomowym. Szef Międzynarodowej Agencji Energii Atomowej ma przedstawić w O N Z raport potępiający ten kraj za pracę nad produkcją paliwa atomowego. Prezydent Iranu po raz kolejny oświadczył, że nie obchodzą go żadne sankcje, które może nałożyć społeczność międzynarodowa.
W transmitowanym przez państwową telewizję wystąpieniu prezydent Iranu kolejny raz oświadczył, że nie obchodzą go międzynarodowe naciski.
با پنهان کردن چهره صریح نماد افتخار ماست. تولید سوخت هسته‌ای رو به دست آورده است، از کسی کمک نگرفته است.
Ci, którzy próbują powstrzymać Irańczyków, powinni wiedzieć, że mamy gdzieś ich rezolucję, wykrzykiwał do tłumu Mahmud Ahmadinejad.
به اتکاء توانمندی جوانان.
Za kilka godzin minie termin trzydziestodniowego ultimatum, które O N Z dała Iranowi na przerwanie prac w ośrodkach atomowych. Szef Międzynarodowej Agencji Energii Atomowej ma powiedzieć na posiedzeniu O N Z-u, że Iran nie wywiązał się z zobowiązań i nadal produkuje wzbogacony uran.
Teheran upiera się, że wzbogacony uran będzie wykorzystywany jako paliwo w elektrowniach atomowych. Zachód podejrzewa, że posłuży do produkcji bomb. Teoretycznie Rada Bezpieczeństwa O N Z może nałożyć na Iran sankcje. Domagają się tego Stany Zjednoczone i Francja, ale decyzja musi być podjęta jednogłośnie, a Rosja i Chiny nie są tak stanowcze w sprawie Iranu.
Prawie trzy tygodnie po wyborach parlamentarnych we Włoszech wciąż nie jest do końca pewne, kto przejmie władzę w kraju. Dziś na inauguracyjnym posiedzeniu zebrały się obie izby parlamentu, które mają wybrać swoich przewodniczących. Decydująca walka rozegra się w Senacie, gdzie centrolewica ma tylko dwa głosy przewagi.
W ciągu najbliższych godzin rozstrzygną się losy włoskiej sceny politycznej, kariery kończącego swoje urzędowanie premiera Silvio Berlusconiego i tego, czy Romano Prodi, lider zwycięskiej centrolewicy, będzie tworzył rząd. Ma na to niepodważalne szanse tylko wtedy, jeśli przewidziane na popołudnie głosowanie we włoskim parlamencie wypadnie po jego myśli. To znaczy, jeśli na przewodniczących obu izb wybrani będą parlamentarzyści popierani przez jego koalicję. W przeciwnym razie będzie to dowód, że nawet jeśli Prodiemu uda się stworzyć w miarę stabilny rząd, to i tak większość ustaw będzie torpedowana przez przeciwników politycznych. Głosowania w Senacie będą swoistym papierkiem lakmusowym. Jeśli wygra Giulio Andreotti popierany przez Berlusconiego, to będzie zwiastun przyszłej niestabilności politycznej i droga do nowych, wcześniejszych wyborów. Jeśli jednak wygra popierany przez Prodiego Franco Marini, to zdaniem politologów mianowanie Prodiego na premiera może nastąpić nie za kilka tygodni, ale za kilka dni.
To już ostatni moment na złożenie zeznania podatkowego za ubiegły rok. Większość podatników już to zrobiła, ale jest oczywiście grupa osób, która zwleka do ostatniej chwili. Ze złożeniem zeznania najdłużej zwlekają podatnicy, którzy są urzędowi coś winni.
Jak zwykle w tych dniach w urzędach skarbowych jest więcej ludzi.
To jest naszą rodzimą tradycją, że wszystko zostawiamy do ostatniej chwili.
Chyba jednak nie wszystko, a na pewno nie wszyscy. osiemdziesiąt procent podatników już złożyło swoje zeznania. Niektórzy jednak zwlekali i dopiero dziś wypełniają dokumenty. Podatnicy najczęściej korzystają z odliczeń remontowych. Można to zrobić już po raz ostatni. Mniejsze jest zainteresowanie ulgą rehabilitacyjną czy za korzystanie z internetu. Sporo osób skorzystało z możliwości odpisania jednego procenta swojego rocznego podatku na organizację pożytku publicznego.
Tylko prośba, żeby ustawodawca zechciał trochę ułatwić procedurę rozliczania tego jednego procenta, to na pewno jeszcze więcej osób skorzysta.
Jak co roku jednym z najczęściej powtarzających się błędów jest brak podpisu pod zeznaniem. Ostatnim dniem składania zeznań podatkowych jest wtorek, drugiego maja. Do północy tego dnia można też wysyłać dokumenty pocztą.
Tylko przez kilka dni w Pałacu Krasińskich w Warszawie będzie można oglądać jeden z najcenniejszych zabytków piśmiennictwa polskiego, zrobiony najprawdopodobniej dla królowej Jadwigi psałterz floriański. W obawie przed zniszczeniem, liczący prawie siedemset lat modlitewnik, zaledwie raz na piętnaście lat jest wyjmowany z sejfu i pokazywany publicznie.
Wszyscy znają go z podręczników szkolnych, mało kto widział na własne oczy. Nic dziwnego, na co dzień spoczywa w skarbcu, a specjalna komisja skarbcowa sprawdza, czy dokumentowi niczego nie brakuje. Potrzebna jest odpowiednia wilgotność i temperatura powietrza, a także brak światła, by farby z ilustracji się nie utleniły, a bakterie nie zniszczyły starego papieru.
Dla kultury polskiej jest to zabytek pierwszorzędny, jest to zabytek bezcenny z bardzo prostego powodu. Przede wszystkim dlatego, że jest to najstarszy zachowany pełny tekst w języku polskim.
Historia psałterza kryje wiele tajemnic, do końca nie wiadomo, na czyje zamówienie powstał. Wiadomo, że pergaminowa, bogato zdobiona i spisana w trzech językach książka musiała być przeznaczona dla jakiejś wybitnej postaci. Jej wielkość waży zaledwie cztery kilogramy, to niedużo jak na tamte czasy, może sugerować, że modlitewnik ze stu pięćdziesięcioma psalmami zrobiony został z myślą o kobiecie. Psałterz floriański został skradziony w szesnastym wieku. siedemdziesiąt pięć lat temu wrócił do Polski.
Wiadomości kończymy przełomowym eksperymentem w Chinach. Po raz pierwszy wypuszczono na wolność pandę wychowaną w niewoli. Ten eksperyment ma pokazać, czy dzięki kontrolowanym przez człowieka hodowlom uda się odtworzyć populację tych zwierząt żyjących w naturalnym środowisku.
一年八月出生于 四 川卧龙
Panda przez trzy lata trenowała samodzielne życie pod okiem specjalistów.
两岁时被训 令员他 先后采用围栏 围成一千 两万多平方 米野化和二期二十多万平方米
Samiec o imieniu Xiang Xiang nauczył się budować legowisko i szukać pożywienia, potrafi się bronić i oznaczyć terytorium. osiemdziesięciokilogramowy samiec ma obrożę z nadajnikiem satelitarnym, dzięki któremu chińscy naukowcy będą mogli śledzić jego położenie i zachowanie.
技能实验，通过 一天野性 习俗身 体生经专家验证认为，小属于四 大木
Na wolności w środkowych Chinach żyje około tysiąc sześćset dzikich pand.
四 川卧龙中国报 大熊猫研究中经过周 密确定于本 月二十三 号将小放归野外。
Nie występują nigdzie więcej. Władze Chin nie szczędzą więc wysiłków, by ratować ten gatunek. Pogoda na długi majowy weekend to między innymi w głównym wydaniu wiadomości. Zapraszam w imieniu Doroty Wysockiej. Ja już dziękuję za uwagę. Do widzenia.